Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka A I Codziennie. Dziś porozmawiamy o problemach Apple z wdrożeniem nowych funkcji A I w Siri, chińskich regulacjach dotyczących treści generowanych przez sztuczną inteligencję oraz obawach aktorki Ashly Burch na temat wykorzystania A I w dubbingu gier wideo. W Apple narasta frustracja związana z opóźnieniami w rozwoju Siri i sztucznej inteligencji, co ujawniły przecieki po spotkaniu zespołu odpowiedzialnego za ten projekt. Robbie Walker, szef działu Siri, określił sytuację jako, tu cytat, brzydką i przyznał, że firma nie jest pewna, czy nowe funkcje A I trafią do iOS dziewiętnaście w tym roku. Opóźnienia wynikają z problemów technicznych. Według doniesień niektóre funkcje działały nieprawidłowo nawet w jednej trzeciej przypadków. Napięcia wewnętrzne w firmie ujawniły również różnice między zespołem Siri a działem marketingu, który promował funkcje, które były dalekie od ukończenia. Apple w odpowiedzi usunęło reklamę iPhone'a szesnaście prezentującą ulepszoną Siri i dodało ostrzeżenia na swojej stronie, że nie wiadomo, kiedy funkcje zostaną wdrożone. Mimo krytyki kierownictwo Apple zapewnia, że zaawansowane możliwości Siri pojawią się, gdy będą w pełni gotowe, a nie w pośpiechu, jak u konkurencji. Kolejny news. Chiny wprowadzają nowe regulacje dotyczące sztucznej inteligencji, obawiając się jej potencjalnego wpływu na społeczeństwo. Władze nakazują oznaczanie wszystkich treści wygenerowanych przez A I, takich jak teksty, obrazy, filmy i nagrania audio, aby przeciwdziałać dezinformacji. Popularne chińskie platformy, w tym WeChat i Douyin, będą musiały dostosować się do tych wymogów, a firmy technologiczne zobowiązano do ujawniania metod generowania treści przez ich systemy. Nowe zasady mają także pomóc w walce z deepfake'ami i fałszywymi narracjami, które mogą destabilizować społeczeństwo. Chiny, znane z rygorystycznej kontroli internetu, chcą jednocześnie zabezpieczyć swój dynamicznie rozwijający się sektor A I, nie dopuszczając do jego niekontrolowanego rozwoju. Eksperci przewidują, że chińskie podejście może stać się wzorem dla innych krajów, choć nie wiadomo, czy Zachód zdecyduje się na podobne rozwiązania.
Ashly Burch, aktorka znana z roli Aloy w serii Horizon, wyraziła swoje obawy dotyczące wykorzystania sztucznej inteligencji w dubbingu gier wideo. Powodem jej wypowiedzi był wyciek materiału wideo, który sugerował, że Sony testuje technologię A I do generowania głosów postaci. Choć Guerrilla Games zapewniło Burch, że prototyp nie jest aktywnie rozwijany i nie wykorzystano w nim jej głosu ani wizerunku, aktorka podkreśla, że problem dotyczy całej branży. Obecnie trwa strajk związku S A G-AFTRA, który sprzeciwia się wykorzystywaniu A I do zastępowania aktorów bez ich zgody i odpowiedniego wynagrodzenia. Burch obawia się, że jeśli negocjacje zakończą się niepowodzeniem, przyszłość pracy aktorów w grach będzie zagrożona, a sztuka aktorskiej interpretacji może stracić na znaczeniu. Jej wypowiedź spotkała się z dużym odzewem, ponieważ temat wpływu A I na przemysł gier staje się coraz bardziej aktualny. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu A I Codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę.